Myślę, że już prawie wszystko zostało powiedziane, ale też kilka słów ode mnie. Szanowni goście, szanowna pani kurator, drogie koleżanki i koledzy samorządowcy, drodzy dyrektorzy, nauczyciele, rodzice, a przede wszystkim stypendyści. Pani kurator zadała pytanie, jak to być stypendystą Prezesa Rady Ministrów. Też mogę na to pytanie odpowiedzieć, bo dokładnie dwadzieścia lat temu też miałem ten zaszczyt dostąpić i otrzymać takie właśnie stypendium Prezesa Rady Ministrów. I niewątpliwie otrzymanie takiego stypendium to z jednej strony potwierdzenie tego waszego dotychczasowego dorobku, a z drugiej strony inspiracja do dalszego działania. Stypendyści Prezesa Rady Ministrów są ludźmi wysokich lotów, mierzą wysoko, mają ambicje, więc drodzy stypendyści, stawiajcie sobie cele, te krótkoterminowe i dalekoterminowe. Czasami będą upadki, bo tak zawsze w życiu jest, że e, nic e, czasami nie wychodzi za pierwszym razem, ale nie poddawajcie się, bo e, to, że już tu jesteście w tym miejscu, świadczy o tym, o waszej wielkiej determinacji, waszej ciężkiej pracy.